Nazywam się Maria Dudzik, kandyduję do Sejmu z listy numer pięć, pozycja dwadzieścia osiem. Jestem menadżerem biznesu i administracji. Zarządzałam prywatnymi firmami i znam problemy polskich przedsiębiorców. Dlaczego kandyduję do Sejmu? Dlatego, że uważam, że w Polsce należy wprowadzić wiele zmian. Dla mnie najważniejszą kwestią jest rozbudowa polskiego przemysłu. W tym celu proponuję wprowadzenie ulg podatkowych dla polskich firm produkujących w Polsce. To stworzy nowe miejsca pracy. Fundusze na ten cel proponuję pozyskać z uszczelnienia systemu podatkowego V A T oraz uniemożliwienia transferu zysków za granicę bez opodatkowania. Jeśli zgadzacie się Państwo z moim programem, proszę o Państwa głosy. Kandyduję do Sejmu z listy numer pięć, pozycja dwadzieścia osiem, Maria Dudzik.